Jakie zawody nie będą istnieć za pięć do dziesięciu lat? Kasjerzy. Wraz z rosnącą popularnością samoobsługowych kas oraz zakupów online, zapotrzebowanie na kasjerów maleje. Wiele sklepów inwestuje w zautomatyzowane systemy, co zmniejsza potrzebę zatrudniania kasjerów. Drugie. Telemarketerzy. Dzięki rozwojowi sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, telemarketing staje się coraz bardziej zautomatyzowany. A I potrafi obsłużyć zapytania klientów i realizować telefony sprzedażowe, co zmniejsza zapotrzebowanie na ludzkich telemarketerów. Trzeci. Pracownicy bankowi. Dzięki rozwojowi bankowości internetowej i aplikacji mobilnych, potrzeba zatrudniania w bankach zmniejsza się. Wiele instytucji finansowych przenosi się na systemy zautomatyzowane, co redukuje zapotrzebowanie na pracowników bankowych. Czwarty. Agenci turystyczni. Wraz z rosnącą popularnością internetowych platform rezerwacji podróży, potrzeba agentów turystycznych maleje. Coraz więcej osób samodzielnie rezerwuje wyjazdy online, co zmniejsza zapotrzebowanie na ich usługi. Piąty. Pracownicy wprowadzający dane. Rozwój sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego sprawia, że wprowadzanie danych staje się coraz bardziej zautomatyzowane. A I jest w stanie realizować te zadania, co zmniejsza zapotrzebowanie na ludzkich pracowników wprowadzających dane. Sześć. Pracownicy pocztowi. W dobie wszechobecnych maili i komunikacji online potrzeba pracowników pocztowych maleje. Coraz więcej osób wysyła wiadomości i dokumenty w formie elektronicznej, co zmniejsza konieczność angażowania tradycyjnej poczty. M. Dostarczanie gazet. Wraz z rozwojem serwisów informacyjnych online potrzeba dostarczania gazet zmniejsza się. Coraz więcej osób korzysta z wiadomości dostępnych w internecie, co zmniejsza zapotrzebowanie na roznosicieli prasy.